Wyobraź sobie bramkarza, którego widok od pierwszych minut meczu budził strach w oczach napastników. Bramkarza, który swoją nieustępliwością i potężnymi interwencjami odbierał pewność siebie rywalom jeszcze zanim zdążyli oddać pierwszy strzał. Gdybyś miał odwagę zbliżyć się do jego bramki, ryzykowałbyś nie tylko porażkę, ale i ogłuchnięcie. Kahn wydzierał się tak głośno, że nawet najtwardsi napastnicy bali się strzelać, nie chcąc zderzyć się z jego gniewem. Mówię o człowieku, który zmienił oblicze piłki. Tytan nie znał słowa litość. Kiedy jego obrońcy popełniali błędy, nie kończyło się na krzykach. Czasami rozdawał kopniaki, a bywało, że serwował ostrzegawcze ciosy w potylicę. Dla niego nie było świętości. Siał strach zarówno wśród swoich, jak i rywali. Nie było taryfy ulgowej, nawet dla przyjaciół z kadry. Miroslav Klose doświadczył tego na własnej skórze. Kahn nie wahał się mu przypomnieć, kto tutaj tak naprawdę rządzi. I to w sposób, który bolał jeszcze długo po meczu. Kahn był prawdziwym tytanem, a jego legenda żyje do dziś. Zostawcie łapkę w górę, jeśli chcecie więcej piłkarskich historii. Dziękuję z całego serducha. Kahn jako mały chłopiec zamiast biegać po podwórku z rówieśnikami, wybrał samotność. Jako dziecko był odludkiem, nie potrzebował przyjaciół. Zamiast tego wolał spędzać czas z rodziną. Pomagał rodzicom w codziennych pracach domowych. Kosił trawnik, a jego mama martwiła się, że coś jest nie tak. Każdy rodzic chciałby, żeby jego dziecko miało przyjaciół, ale Oliver miał inne priorytety. Podczas gdy w niemieckim Karlsruhe aż roiło się od dzieciaków do zabawy, on wybierał spacery z rodzicami do domu towarowego. Pewnie spytacie dlaczego. Oliver miał jedno marzenie. Chciał zostać fotografem. W latach siedemdziesiątych w Niemczech to było bardzo popularne marzenie, zwłaszcza pośród dzieci, a Oliver był uparty jak mało kto. W lokalnym domu towarowym odbywała się loteria, w której nagrodą był nowiutki aparat fotograficzny. To było właśnie jego marzenie. Codziennie bez wyjątku chodził do tego sklepu, aby wziąć udział w losowaniu. Nie miał jeszcze aparatu, ale miał ogromną determinację. Wyobraźcie sobie, ile uporu trzeba, żeby przez wiele miesięcy, dzień po dniu, wracać w to samo miejsce i wierzyć, że kiedyś się uda. I w końcu po niezliczonych próbach mały Oliver wygrał ten upragniony aparat. Ta wygrana była dla niego czymś więcej niż tylko przedmiotem. Była pierwszym dowodem na to, że jego determinacja może doprowadzić go tam, gdzie inni tylko marzą. Taka właśnie była jego droga. Zaczynał od marzeń, które zamieniał w rzeczywistość. Ta cecha towarzyszyła mu przez całą piłkarską karierę. Mały Oliver dorastał na szarych, niemieckich ulicach, gdzie futbol to coś więcej niż tylko gra, to całe życie. Oliver Kahn, syn Rolfa Kahna, byłego zawodowego piłkarza, na początku nie był pewny, czy piłka nożna to jego droga, ale po wielu rozmowach z ojcem w końcu ustąpił. Zaczął kopać piłkę na ulicy z kolegami z dzielnicy i nie minęło dużo czasu, zanim ta piłka stała się jego największą obsesją. Kahn senior, widząc jak jego syn coraz bardziej zatraca się w futbolu, dostrzegł w nim coś, co znał bardzo dobrze – pasję. Jako były piłkarz wiedział, że Oliver ma w sobie to coś i dlatego zapisał go na treningi do swojego dawnego klubu, Karlsruhe. Dla sześcioletniego Olivera chodzenie na treningi piłkarskie było jak hobby. Już wtedy na boisku nie brakowało mu ani agresji, ani determinacji. Każda akcja, każdy kontakt z piłką to był pokaz jego Nieustępliwego ducha walki. Kahn nie wyróżniał się na tle innych. Był jednym z tych, którzy marzyli po cichu, bez wielkich obietnic i pewności siebie. Zaczynał jako napastnik, biegał po boisku, strzelając gole, ale coś w nim zaiskrzyło. Kiedy widział bramkarzy, którzy bronili z pełnym poświęceniem, zaczął czuć, że to jest jego droga. Mimo że trenerzy w niego nie wierzyli. Chłopak jest za mało dynamiczny, za spokojny, nie zrobi wielkiej kariery. Prawdziwy przełom nastąpił pewnego dnia po jednym z treningów. Oliver spotkał się ze swoim dziadkiem i to właśnie ta rozmowa zmieniła bieg historii. Od tamtej chwili nic nie było już takie samo. Dziadek dał Oliverowi żółtą koszulkę z podpisem Seppa Maiera, idola Olivera. W połowie lat siedemdziesiątych Sepp był najlepszym niemieckim bramkarzem. Mały piłkarz oszalał z radości. Obiecał dziadkowi, że w kolejnym spotkaniu założy tę koszulkę. Jak powiedział, tak zrobił. I po tamtym spotkaniu nigdy więcej już nie grał w polu. Chciał być jak Sepp Maier. Postanowił sobie, że poświęci się futbolowi. Cała jego rodzina była tym faktem zszokowana. Myślała, że z jego charakterem nadaje się tylko do wojska. On jednak postanowił inaczej. Miał zaledwie dziesięć lat i już zaczął prowadzić swoją karierę w profesjonalny sposób. Musiał zmienić swoje podejście do życia. Z samotnika niesłuchającego kogokolwiek musiał podporządkować się trenerom w Karlsruhe. Jako nastolatkowi brakowało mu naturalnych warunków fizycznych. Był jeszcze wtedy mały, niepozorny, ale miał jedno, niezłomną wolę walki. Każdy trening w młodzieżowych drużynach był dla niego jak mała bitwa. Gdy inni chłopcy podchodzili do gry lekko, Kahn trenował do granic wytrzymałości, często pozostając na boisku, gdy jego koledzy odchodzili już do szatni. On wierzył, że sukces to nie talent, ale codzienny wysiłek. I wtedy przyszedł przełomowy moment. Podczas jednego z młodzieżowych turniejów Kahn, który początkowo grał w polu, został po raz pierwszy wystawiony na bramkę w ważnym meczu. To była szansa, która zdefiniowała jego całą piłkarską karierę. Podczas gry zmierzył się z atakami, które wydawały się nie do obrony, ale Kahn po prostu nie pozwalał piłce wpaść do siatki. Pokazywał refleks, odwagę i pewną nieopisaną dzikość, która zaskoczyła wszystkich, a zwłaszcza trenerów. Teraz mówili już co innego. Ten dzieciak zrobi ogromną karierę. Od tego dnia było jasne, Oliver Kahn urodził się, żeby bronić bramki. To nie była decyzja trenera, ani przypadek. To było przeznaczenie. W młodzieżowych drużynach Karlsruhe powoli zaczynał wyłaniać się nowy typ bramkarza. Nieustraszony, gotowy do poświęceń i z niebywałą ambicją, która przerażała jego rywali. Kahn nie bał się rzucać w najbardziej ryzykowne sytuacje, blokować strzały głową, dłońmi czy czymkolwiek, co było pod ręką. Chciał pokazać, że choć nie jest najsilniejszy ani najwyższy, jego serce i determinacja są niezrównane. Dla młodego Kahna każda wygrana, każda obroniona piłka była krokiem bliżej do spełnienia marzeń, ale droga była długa. Z każdym kolejnym meczem budował swój charakter, swoje umiejętności i co najważniejsze, swoją reputację wśród młodzieżowych drużyn. W latach osiemdziesiątych i na początku dziewięćdziesiątych, kiedy Oliver Kahn próbował przebić się do pierwszej drużyny Karlsruhe, na pozycji bramkarza panowała spora konkurencja. Najważniejszym jego rywalem w tamtym czasie był doświadczony Aleksander Famula, który przez lata pełnił funkcję pierwszego bramkarza.
Osiemnastoletni Kahn był dopiero trzecim golkiperem w klubie i wciąż czekał na swoją szansę. A kiedy widział innych chłopaków dostających powołania do pierwszej drużyny, zastanawiał się, czy w ogóle kiedykolwiek uda mu się przebić. Ale zamiast się poddać, Kahn postawił na jeszcze cięższą pracę. Każda obrona, każda interwencja była dla niego próbą udowodnienia, że zasługuje na coś więcej. W końcu nadszedł ten dzień, kiedy marzenie stało się rzeczywistością. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku Oliver Kahn po latach wyrzeczeń i niekończących się treningów został powołany do pierwszej drużyny. Początkowo był tylko rezerwowym. Obserwował, uczył się i czekał na swój moment. To była próba cierpliwości, a w tym czasie wielu zawodników na jego miejscu mogłoby się załamać. Kahn jednak wiedział, że musi być gotowy, bo jego szansa w końcu nadejdzie i nadeszła. Debiut w Karlsruhe był początkiem historii, która miała odmienić świat niemieckiej piłki nożnej. To był dwudziestego siódmego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku, gdy osiemnastoletni Kahn po raz pierwszy wybiegł na boisko w meczu Bundesligi przeciwko F C Köln. Emocje szargały młodym bramkarzem, który po latach ciężkiej pracy dostał swoją wielką szansę. Moment, na który czekał przez całą swoją młodzieżową karierę. Zastąpił pauzującego za czerwone kartki Famułę. Nie był to jednak jego wymarzony debiut. Mimo że nie popełnił żadnych poważnych błędów, jego zespół przegrał ten mecz aż zero cztery. Kahn musiał zmierzyć się z trudnym startem, co dla wielu młodych zawodników mogłoby być przytłaczające. Ale to, co wyróżniało Kahna, to nie tylko umiejętności techniczne, ale także niezwykła psychika. Zamiast załamać się po porażce, traktował ten debiut jako ważną lekcję. Potem do bramki wrócił urodzony w Polsce Famuła. Kahn musiał przez trzy lata godzić się z byciem rezerwowym i ucząc się od niego. Rywalizacja z nim pomogła mu rozwinąć swoje umiejętności i przygotować się mentalnie na moment, kiedy to on stanie między słupkami. Dopiero po właśnie tych trzech latach Famuła zaczął popełniać błędy i na jego miejsce wskoczył właśnie Kahn. Szybko dał się poznać jako jeden z najlepszych golkiperów niemieckiej Bundeslidze. Był niesamowicie dynamiczny, zwinny, że aż deprymujący dla napastników. Oprócz tego okazał się doskonałym motywatorem i dzięki temu cały zespół grał lepiej. Tak naprawdę jego koledzy z drużyny bali się grać gorzej, wiedząc, że na bramce stoi prawdziwy tyran. Klub, który co roku walczył o utrzymanie w Bundeslidze, stał się zespołem walczącym o europejskie puchary. Taki właśnie był efekt Olivera Kahna. Jego krzyk słyszeli wszyscy na boisku. Jak widać, dobra komunikacja to podstawa. Kahn bronił jak w transie, a jedynym śmiałkiem, który odważył się z niego zadrwić, był nigeryjski magik J J Okocha. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku Okocha w barwach Eintrachtu strzelił jedną z najbardziej spektakularnych bramek w swojej karierze i ośmieszył Kahna. Głównie snajperzy czuli przed nadpobudliwym Kahnem respekt. Zresztą nie tylko w Niemczech. Oli wypłynął na szerokie wody po fenomenalnym sezonie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery. To wtedy jego drużyna grała w Pucharze UEFA i awansowała aż do półfinału tych rozgrywek. To właśnie on jako bramkarz przyczynił się w głównej mierze do tego sukcesu. W Niemczech okrzyknięto Karlsruhe fenomenem. Po wyjściu z grupy trafili na giganta z Walencji. Przegrali pierwsze spotkanie jeden trzy na wyjeździe. Natomiast przed meczem domowym Kahn zebrał wszystkich zawodników na swoje przemówienie i powiedział: dzisiaj im pokażemy, jak się gra w piłkę w Niemczech. Jak powiedział, tak się stało.
Niemiecki zespół wygrał u siebie aż siedem zero i media okrzyknęły to wydarzenie cudem na Wildparkstadion. Oprócz znakomitej gry w europejskich pucharach, Kahn radził sobie fenomenalnie na krajowym podwórku. Jego drużyna w tamtym sezonie zajęła szóste miejsce w ligowej tabeli, mając czwarty najlepszy bilans straconych bramek. Tyran został wybrany bramkarzem roku w Niemczech. Oli od najmłodszych lat marzył o jednym – grze dla Bayernu Monachium. Choć dorastał w Karlsruhe, sercem zawsze był związany z Bawarczykami. Jako dziecko nie kibicował swojemu lokalnemu klubowi, a kiedy Bayern przyjeżdżał na mecz do jego rodzinnego miasta, mały Oliver, mając zaledwie siedem lat, brał w ręce proporczyk Bayernu i dumnie szedł na stadion. Jego marzenie się spełniło latem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Wtedy Monachijczycy postanowili zainwestować spore pieniądze w młodego, dwudziestopięcioletniego bramkarza. Wyłożyli za Olivera Kahna około dwa i pół miliona euro, co w tamtych czasach było ogromną kwotą, szczególnie jak na transfer bramkarza. Jego początki w Bayernie nie należały do najłatwiejszych. Zaledwie kilka miesięcy po transferze doznał poważnej kontuzji. Zerwał więzadła krzyżowe w kolanie, co wyeliminowało go z gry na pół roku. Dla większości zawodników byłby to ogromny cios, ale nie dla Kahna. Jego niezłomna determinacja pozwoliła mu wrócić na boisko szybciej, niż wielu przewidywało. Zaledwie dwa miesiące po powrocie do gry Oliver trafił do kadry Niemiec i zadebiutował w meczu przeciwko Szwajcarii. To był tylko początek jego złotej ery, zarówno w kadrze, jak i w klubie. Wkrótce stał się filarem drużyny narodowej, a jego mentalna siła i zdolność do koncentracji na najwyższym poziomie stały się jego znakiem rozpoznawczym. Ottmar Hitzfeld, który znał go doskonale, powiedział kiedyś: rzadko spotykam zawodników, którzy potrafią się tak mocno koncentrować i są tak silni psychicznie. Te słowa idealnie oddają charakter Olivera Kahna, bramkarza, który nie tylko bronił bramki, ale również inspirował całą drużynę swoim nieugiętym duchem walki. Zaledwie dwa lata po transferze, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, Oliver Kahn miał okazję zdobyć pierwsze trofeum z Bayernem. W półfinale Pucharu UEFA stawili czoła faworyzowanej Barcelonie Johana Cruyffa. Hiszpanie naciskali bezlitośnie, ale Kahn był jak niepokonana ściana, ratując swój zespół w kluczowych momentach. Bayern wygrał dwa jeden i awansował do finału, gdzie bez problemu pokonał Bordeaux. Ten triumf nie tylko przypieczętował powrót niemieckiej piłki na szczyt, ale także ugruntował pozycję Kahna jako niezłomnego lidera i budowniczego sukcesu Bayernu. Tytan zakończył znakomity sezon zdobyciem Mistrzostwa Europy z niemiecką kadrą, jednak cały turniej spędził na ławce. W tamtym czasie pierwszym bramkarzem Niemiec był Andreas Köpke, który puścił tylko trzy gole i został najlepszym golkiperem turnieju. Dla Kahna bycie rezerwowym było trudne, ale zamiast się poddać, pracował jeszcze ciężej, by stać się numerem jeden. Wkrótce nie tylko na stałe znalazł się pomiędzy słupkami kadry, ale także poprowadził Bayern Monachium do kolejnych triumfów, budując swoją legendę jako niezłomny tytan. Tytan, który w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku przeżył najgorszy moment w klubowej piłce. dwudziestego szóstego Maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku na stadionie Camp Nou w Barcelonie zebrało się dziewięćdziesiąt tysięcy widzów, by oglądać starcie dwóch najlepszych drużyn Europy. To miała być wielka noc dla Bawarczyków, zwłaszcza że Camp Nou wcześniej przyniosło im szczęście. Spotkanie finału Ligi Mistrzów przeciwko Manchesterowi United zaczęło się dokładnie tak, jak marzyli niemieccy kibice. Już w szóstej minucie Mario Basler strzelił gola, dając Monachijczykom prowadzenie. Przez większą część meczu wydawało się, że Bayern ma wszystko pod kontrolą. Czas mijał, a niemiecka ekipa była o krok od upragnionego triumfu, ale wtedy nadeszła dramatyczna końcówka, której nikt się nie spodziewał. W doliczonym czasie gry, kiedy Bayern już widział puchar w swoich rękach, Teddy Sheringham zdobył bramkę, wyrównując wynik na jeden jeden. To był szok, ale najgorsze miało dopiero nadejść. Chwilę później Solskjaer wykorzystał kolejną okazję i strzelił gola na dwa jeden, dosłownie wyrywając zwycięstwo z rąk Bayernu. Pogodzenie się z tym było ciężkie i trudne, jednak Kahn cały czas pragnął wygrać Ligę Mistrzów. To marzenie się spełniło dwa lata później. Zwycięstwo nad Walencją w finale Ligi Mistrzów w dwa tysiące pierwszym roku było jego prawdziwym triumfem. Do tamtego momentu nie miał opinii specjalisty od bronienia rzutów karnych, ale właśnie w tym kluczowym elemencie spisał się znakomicie, prowadząc Bayern do upragnionego zwycięstwa. Jego heroiczna postawa podczas serii jedenastek zapewniła Bawarczykom wygraną, a Kahn udowodnił, że jest nie tylko niezwykle silnym mentalnie zawodnikiem, ale też bramkarzem na wagę złota. Po meczu Niemiec, znany z twardego, nieustępliwego charakteru, pokazał swoją rzadko widywaną ludzką stronę. Podszedł do kompletnie załamanego Santiago Canizaresa, golkipera Walencji, i podniósł go na duchu. To był gest, który pokazał, że mimo swojej agresji i żelaznej mentalności Kahn potrafi okazać empatię nawet w chwili własnego triumfu. Byłem w tym samym miejscu dwa lata wcześniej. Podszedłem do Canizaresa. Wyobraźcie sobie bramkarza, który w tamtym czasie nie miał sobie równych. Kahn był u szczytu swoich możliwości i stał się symbolem tego, co oznacza Mia San Mia. Dumy, siły i nieustępliwości Bayernu Monachium. Co więcej, w dwa tysiące pierwszym roku zajął trzecie miejsce w plebiscycie na złotą piłkę, ale w Niemczech nie brakowało jego hejterów. Kahn często musiał się mierzyć z prześmiewczymi komentarzami. Na trybunach nazywano go gorylem o tysiącu odnóż, obrzucano go bananami, wyśmiewano. Jednak dwudziestego trzeciego maja dwa tysiące pierwszego roku wszystko się zmieniło. To był dzień, kiedy nawet najbardziej zawzięci krytycy musieli przyznać, Kahn nie ma sobie równych. Jednak przez kolejne lata prowokował i specjalnie szukał zaczepek. Nie cierpiały go wszystkie kluby oprócz Bayernu. Zawsze szukał specjalnie dodatkowej presji. To się na nim zemściło w dwutysięcznym roku, kiedy dostał w twarz piłeczką golfową podczas meczu z Freiburgiem. Media uwielbiały Kahna, bo dostarczał im gotowe materiały. Kolejna kuriozalna sytuacja wydarzyła się w dwa tysiące pierwszym roku. Monachijczycy przegrywali dwa trzy z Hansa Rostock. Kahn pobiegł pod pole karne rywali, żeby poszukać swojej szansy. Jakimś cudem trafił do siatki, ale bohaterem nie został. Wyobraźcie sobie, że wpakował piłkę do bramki pięścią. Sędzia wlepił mu czerwoną kartkę, a on powiedział: czegoś tu nie rozumiem. To przecież prawidłowy gol. Jednak mimo tych sytuacji ciągle grał fenomenalnie na bramce. Wiedział, że jest numerem jeden w niemieckiej bramce i przygotowywał się do mundialu w dwa tysiące drugim roku w Korei i Japonii. Wtedy Die Mannschaft nie był wymieniany w gronie faworytów do złota. Natomiast w trakcie turnieju fenomenalnie grał Michael Ballack.
czy bramkostrzelny Miroslav Klose. Ale to Oliver Kahn przyćmił wszystkich. Niemiecki bramkarz podczas tego mundialu wskoczył na poziom nieosiągalny dla żadnego golkipera. Za jego sprawą Niemcy doszli aż do finału, tracąc zaledwie jednego gola i to w fazie grupowej. Niemiecka ekipa wyszarpywała zwycięstwa w prawdziwych bólach. Jednak w finale czekała na ich Brazylia z Ronaldo, Ronaldinho czy Rivaldo. Potencjał ofensywny obydwu ekip był nieporównywalny. Jedynie Kahn mógł odwrócić losy tego finału, ale zagrał najgorszy mecz na tym turnieju. Ronaldo dwukrotnie pokonał Tytana. Popełniłem jeden błąd w trakcie mistrzostw. To najgorsza chwila w całej mojej karierze. Każdy wielki sportowiec ma momenty, które go łamią. Dla Olivera Kahna taki moment to był finał Mistrzostw Świata w dwa tysiące drugim roku. Niemcy przegrali z Brazylią, a Kahn, mimo że został wybrany najlepszym piłkarzem turnieju, popełnił błąd, który doprowadził do straty gola. W tamtym momencie na oczach milionów widzów jego świat runął. Nie mógł się z tym pogodzić. Po meczu zamknął się w sobie, a porażka zaczęła go zjadać od środka. Wielu ludzi nie wiedziało, że Kahn zmagał się z depresją właśnie przez ten mecz. Jednak jak przystało na Tytana, wyszedł na prostą i odbudował się mentalnie. Mimo trzydziestu trzech lat ciągle grał na wysokim poziomie. Po mundialu w dwa tysiące drugim roku zdobył cztery mistrzostwa Niemiec w barwach Bayernu, a w sumie zgarnął ich aż osiem. Natomiast po przyjęciu kadry przez Jurgena Klinsmanna pierwszym wyborem w Die Mannschaft stał się bramkarz Arsenalu Jens Lehmann. Kahn w wywiadach nie rozumiał tej decyzji i był wściekły. Mimo wszystko Oli zdobył trzecie miejsce na Mistrzostwach Świata w Niemczech i to był jego ostatni mecz w karierze. W dwa tysiące ósmym roku zakończył dwudziestoletnią karierę, wygrywając Puchar Niemiec. Stał się na zawsze jednym z najlepszych bramkarzy w historii futbolu. Kliknij obejrzyj kolejny film na moim kanale Czar Futbolu. Na pewno nie pożałujesz.